Cześć, halusie, z tej strony Elis i dawno nie widzieliście mnie w takiej formie, można powiedzieć, mówionej, ale tym filmem rozpoczynam cykl siedmiu filmów, które będą pojawiały się raz w tygodniu u mnie na kanale i kiedy to oglądacie, to znaczy, że wszystkie są już nagrane i wszystkie są zmontowane, dlatego to się dzieje i to na pewno <laughs> już się pojawi. Cóż to będzie za seria? Słuchajcie, na moim kanale jest mnóstwo wyzwań. I takich robionych przeze mnie, i takich robionych przez kogoś, ale nie wszystkie wyzwania, które ja stworzyłam, znacie, dlatego chciałabym takim tygodniowym rytuałem przedstawić Wam wszystkie wyzwania, które stworzyłam ja, zarówno te, które już znacie, które pojawiły się na kanale, a które być może jeszcze ktoś nie miał okazji zobaczyć, i również takie, które nigdy się nie pojawiły na kanale, po prostu zostały napisane do szuflady. I zaczynamy dzisiaj ten cykl od wyzwania swatki, które jest najnowszym wyzwaniem na moim kanale i porzuconym jak wszystkie inne serie w tym momencie, ale uważam, że jest to wyzwanie, które fajnie nawiązuje do dodatku Zakochaj się, mimo że zostało ono napisane przed wydaniem tego dodatku, dlatego można je trochę zaktualizować pod właśnie ten dodatek. A o cóż w nim chodzi? Słuchajcie, wszystko jest w ogóle w opisie, wszystkie linki, wszystkie e, karty z zasadami, tam są w ogóle, wiecie, sobie klikniecie, to Was przeniesie do playlisty i tak dalej, bo większość moich serii, które robiłam na kanale, e, są w jakiś sposób wprowadzane, czy jest to na przykład cutscenka, czy jest to jakaś historia mojego autorstwa, po prostu zawsze wszystko jest jakoś wprowadzone, dlatego zapraszam Was serdecznie do zapoznania się. No i wyzwanie swatki, jest to wyzwanie jednopokoleniowe, czyli idealne dla osoby, która nie lubi rozwlekłych, wielopokoleniowych wyzwań, które ciągną się, ciągną się, które po trzecim pokoleniu część z nas, myślę, że większość porzuca i nigdy do nich nie wraca, dlatego jeśli chcecie troszeczkę bardziej rozbudowane, ale jednopokoleniowe wyzwanie, no to myślę, że może być to coś dla Was. Wyzwanie swatki skupia się na jednej simce, która ma złamane serce, która wyprowadza się, ale ma swój cel, który już jej wykiełkował w głowie dawno temu, a mianowicie chce pomagać innym simom znaleźć miłość swojego życia. No i na tym opiera się tak naprawdę całe wyzwanie. I zaczynamy jako ten taki trochę biedny w rzeczy materialne sim, dlatego musimy uzbierać najpierw pieniądze na jakieś dobre lokum, bo zaczynamy w takiej dziurze, można powiedzieć. Musimy wykupować odpowiednie cechy, musimy zdobywać odpowiednie umiejętności. Na każdym etapie jest przewidziana jakaś umiejętność do któregoś poziomu. Owszem, również musimy swatać te pary i na swatanie par jest również, um, można powiedzieć, um, zbiór zasad, które zaliczają nam spika- spiknięcie sima z innym simem, simką. I tak można powiedzieć, od małego pomysłu, który zakiełkował w sercu mojej akurat Erin, a waszej być może innej simki, e, pniemy się po tych szczeblach zarówno kariery miłosnej w cudzysłowie, e, jak również w takim, można powiedzieć, codziennym życiu sima, jak i również naszym własnym, bo my też chodzimy na randki, też szukamy miłości, też staramy się znaleźć e, jakieś pozytywy w naszym prywatnym życiu, no bo to, że szewc bez butów chodzi, to wiemy, ale no też musimy zadbać o własne, e, własne relacje, no i tutaj opieramy się zarówno w jeden filar to są e, inne simy, drugi filar to jesteśmy my, staramy się to jakoś połączyć, tak żeby wszyscy byli szczęśliwi i mam nadzieję, że Waszym simom się to uda, mojej się jeszcze to nie udało, ale mam nadzieję, że, że kiedyś znajdzie to swoje szczęście, że chodzi na te randki, że e, próbuje spiknąć e, simów, próbuje rozwijać te swoje umiejętności, które są potrzebne do tego wyzwania. Jeśli macie ochotę dokładnie poznać te wszystkie zasady, to tak jak mówiłam na początku, wszystko macie w opisie, jest tam link do P D F-u, można go ściągnąć. Po ściągnięciu można kliknąć pewne rzeczy, po prostu są takie interaktywne, które przeniosą i do playlisty, i do moich social mediów, więc myślę, że warto się z tym zapoznać. Staram się robić to zawsze wszystko krótko i treściwie. I mam nadzieję, że to wyzwanie Wam się podoba, że będzie Wam się przyjemnie w to grało. Jeśli ktoś em, zechce em, na własnej skórze poznać, e, czym jest e, swatanie e, simów, czy jest to łatwy kawałek chleba, no i czy uda się zeswatać tyle par i czy z-, uda się znaleźć własną miłość. Dajcie mi znać, jak Wam się podobało i zapraszam Was na kolejny film już za tydzień. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!